Siemanko, z tej strony David, a dzisiaj sobie porozmawiamy o Sakura Cupid, czyli najnowszej produkcji studia Gamazumi, która miała swoją premierę 2 lutego 2023 roku na Switcha. W grze wcielamy się w Lilim. Jak coś, to od góry od razu mówię, że to jest gierka Yuri, czyli po prostu będą same związki żeńsko-żeńskie. Nie będzie żadnego męsko-żeńskiego ani męsko-męskiego. I właśnie wcielamy się w Lilim, która jest, nie wiem, jak to nazwać, wyrzucona z nieba i jest właśnie Kupidynem. Została wyrzucona z nieba za to, że po prostu się no, opierdzielała, że tak powiem, w pracy i nie robiła to, co miała robić. Przez co ją właśnie wygnali, żeby spędziła <laughs> resztę żywota na ziemi. Gdzie jej się zaczęło to podobać, bo ona oczywiście no, była po prostu leniuchem i wolała po prostu sobie poczytać właśnie komiksy, czy poglądać telewizję zamiast właśnie tam robić swoje, że tak powiem, jako Kupidyn. No i poznajemy, że tak powiem, Mitsuki. Zawsze oczywiście problemy z imionami, jak zwykle. Mitsuki, czyli po prostu ziemską dziewczynę, z którą no, dosyć mocno się dogadujemy. Od momentu, jak spadliśmy właśnie na ziemię, że tak powiem, raczej Lilim spadła. Jak spadła właśnie na ziemię, to dosyć mocno, że tak powiem, się połączyliśmy, powiedzmy to tak. No i jeszcze mamy do dyspozycji, że tak powiem, swoją przyjaciółkę właśnie z dzieciństwa, czyli w pełnej Serafin, czy Serafim, a w skrócie Sera, jeżeli się nie mylę. No i możemy z nimi, że tak powiem, dwoma przeżywać tą historię, zakochać się w jednej z nich, albo nawet w dwóch, jeżeli ktoś woli, jeżeli ktoś preferuje takie akcje. No a Gabriel, czyli nasza, że tak powiem, szefowa i Archanioł? Archangel? Chyba Archanioł to jest po polsku. Próbuje właśnie nas ściągnąć z powrotem do nieba, żeby nas, że tak powiem, doedukować, żeby właśnie się nauczyć być bardziej odpowiedzialnym itp. Itd. I się wziąć po prostu za robotę. <laughs> Więc Gabriel ma, że tak powiem, swoje nikczemne plany, żeby nas ściągnąć z powrotem na górę. My oczywiście nie chcemy i robimy wszystko, żeby po prostu się sprzeciwić jej. No, czy się uda, czy się nie uda, no to już musicie sami sobie zobaczyć, sami przeżyć tą przygodę, bo naprawdę jest spoko. Naprawdę mi się podobała. Jeżeli na przykład lubiliście Sakura Spirit, jeżeli się nie mylę, To też wam powinno podpaść. Dosyć właśnie takie przyjemne, bardziej nadprzyrodzone, nieprzyrodzone, nadprzyrodzone, że tak powiem, akcje. Więc było spoko. Nie nudziłem się, było spoko. Postacie są fajne, fajnie napisane, fajne akcje tam są. Jajecznica, że tak powiem, no wyjaśnia wszystkich. <laughs> Taki lekki spoiler, więc no. Więc jak coś, to polecam się zaopatrzyć. Jeżeli się nie będziecie chcieli zaopatrzyć, to oczywiście na YouTube'ku będzie pełna, pełna seria, że tak powiem, do której też zapraszam, jeżeli jesteście właśnie ciekawi, a szkoda wam tych kilku tam dolarków, bo to oczywiście tam drogie nie jest, ale no. Więc to by było na tyle. Jeżeli się podobało, to zostawcie oczywiście łapkę w górę. Komentarzyk możecie napisać, że się podobało albo się nie podobało. No i to by było na tyle. Dzięki wielkie i ewentualnie do następnej recenzji. Bye!